Dzień dobry, dzień dobry, witam Was ponownie, Iwona Sokołowska. Słuchajcie, ostatnio mówiłam o pozytywnym myśleniu i absolutnie jest tego, jestem tego ogromną zwolenniczką, żeby nie marnować energii na, na jakieś negatywne myślenie. Jednak byłabym oszustką, gdybym powiedziała, że pozytywne myślenie zmieni wszystko. Tak? Jest bardzo ważna sentencja, bardzo prawdziwa prawda. Sytuacja ma zawsze rację. I teraz wyobraźmy sobie, że ja myślę o tym, żeby mieć pałac i pałacu ciągle nie mam. Ma, <clears throat> myślę sobie o tym, żeby mieć kupę kasy na koncie, a kupę kasy na koncie ciągle nie mam. Myślę o tym, że chcę być w szczęśliwym związku, a szczęśliwego związku ciągle nie ma. Chcę mieć y, zawód moich marzeń, a zawód moich marzeń mi się nie spełnia. I na poziomie, że tak powiem, tym przytomnym, świadomym, ja o tym myślę intensywnie, prawda? I afirmuję to, puszczam intencje, no i mogłoby się wydawać, że kurczę, no dlaczego to się nie wydarza? Dlaczego to się nie wydarza? Słuchajcie, bo nasz umysł podświadomy, czyli ten umysł, ten twardy dysk, ten zapis podstawowy, na który, na którym wszystko do szóstego, siódmego roku życia nasze, że tak powiem, życie się zapisywało, on będzie zawsze brał górę, jeżeli chodzi o nasze codzienne myślenie i działanie. Może nam się czasami wydawać, że mamy takie lekkie rozdwojenie jaźni, że w sumie myślimy, no ja bym chciał tak, ale nie do końca, czy, czy, czy ja mogę, czy ja chcę. I, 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 I właśnie to jest to, że te dwa, te dwa stany, świadomy i podświadomy, się spotykają i mówię, kurczę, no coś tu nie gra. Na poziomie świadomym ja bym już chciała, e, nie wiem, no, no być tutaj e, e, pra- mówcą, a ciągle jeszcze nie jestem. Dlaczego? Bo być może w czasie, kiedy byłeś dzieckiem, do szóstego, siódmego roku życia, twoi rodzice mówili, że ty nie zasługujesz, albo że nie jesteś wystarczająco mądry, albo że e, no, nigdy w życiu ci się to nie uda. I te momenty są absolutnie zapisane na twardym dysku i to tam trzeba dokonać zmiany, żeby ta nasza sytuacja codzienna, życiowa się rzeczywiście zmieniła. Bo sytuacja ma zawsze rację. Sytuacja nam pokazuje, e, jak, jak to w naszym życiu się wszystko odzwierciedla, tak? Nie ma bata, sytuacja nam powie prawdę. Jeżeli y, y, wierzysz, że zasługujesz, jeżeli rzeczywiście masz mieć te pieniądze, to je masz. Jeżeli masz mieć tą super pracę, to ją masz. Jeżeli masz mieć szczęśliwy związek, to go masz.
Słuchajcie, i tu a propos związku przychodzi mi taki bardzo, bardzo dobry przykład do głowy. To jest przykład, pewnie już nieraz być może się z tym spotkaliście. Jeżeli mamy sobie dwie osoby, powiedzmy naszych, naszych rodziców, i każdy z nich ma jakieś swoje doświadczenie, prawda? Ma jakieś swoje, no ten, ten swój nośnik, ten zapis swój. I teraz te dwie istoty, te dwie, dwie osoby biorą ślub. I nagle zaczynają odtwarzać program, jaki widzieli dokładnie u swoich rodziców. Czyli kobieta od, odtwarza swój program zachowania swojej mamy w stosunku do, do jej ojca i mężczyzna odtwarza ob, y, y, obraz swojego ojca w stosunku do jego matki. Na, nagle te same osoby, które były czułe w stosunku do siebie, które były być może miłe w stosunku do siebie, które no pragnęły swojego szczęścia nawzajem, przy tym, w tym momencie powiedzenia tego tak, przebierają te wzorce i zaczynają odtwarzać program, którego się nauczyły w dzieciństwie, który zaobserwowały w dzieciństwie i który stał się dla nich normą. I nie ma w tym nic dziwnego, że oni się tak na dzisiaj zachowują, mimo tego, że jesteśmy absolutnie z tego bardzo niezadowoleni, ale to jest po prostu odtwarzanie tamtego programu. Dlaczego? Dlatego, że właśnie to wszystko, kiedy, kiedy dziecko do szóstego, siódmego roku życia jest na tym poziomie właśnie częstotliwości alfa, teta i delta, no to są takie częstotliwości, powiedzmy, dziecko jest takim flow swoim, ono jest takie mało świadome, ono po prostu nie myśli przyczynowo-skutkowo, ono po prostu jest otwarte na wszystko, co, co do niego przychodzi. Słowa, obrazy, zachowania, wszystko, wszystko, wszystko wchłania, wchłania, wchłania jak ta gąbeczka. I potem przychodzi czas dorosły i się nagle okazuje, że tego naszego myślenia świadomego jest zaledwie pięć procent, a dziewięćdziesiąt pięć procent, słuchaj, dziewięćdziesiąt pięć procent odtwarzamy ten zapis z twardego dysku. I teraz oczywiście, że są metody, żeby zmienić zapis na twardym dysku. Na szczęście są. Fajne są techniki. Słuchajcie, technik jest mnóstwo. Ja bardzo Was proszę tylko, żeby się nie przywiązywać do technik, ale żeby techniki e, praktykować, realizować, cały czas je ćwiczyć, bo wtedy to wszystko ma jakiś sens. Jeżeli się tylko skupimy na tym, żeby się zaznajomić z technikami, to naprawdę też tego efektu nie będzie. Ja uważam, że robię bardzo fajny postęp z samą sobą, dlatego że robię to na kilku W kilku technikach jakby przez całe moje życie. Bardzo mocno mi pomogło E F T, czyli Emotional Freedom Technique. To jest technika tak zwanego opukiwania, dlatego że my wchodzimy właśnie w tą głębszą częstotliwość. Pomaga bardzo dobrze hipnoza, nie należy się jej bać, to jest spotkanie samego ze sobą, więc fajnie można w tej hipnozie właśnie wejść w, w tą inną częstotliwość, częstotliwość alfa, teta i, i na tej częstotliwości zrobić tą zmianę. I uwaga, w czasie snu też mamy właśnie tą częstotliwość, gdzie my możemy przeprogramować ten swój twardy dysk. Więc sami nawet możecie sobie coś nagrać i puścić sobie to przed snem albo w czasie snu, żeby sobie ten umysł przeprogramować. To jest moja ostatnia praktyka właśnie. Bardzo intensywnie pracuję z tym przeprogramowaniem. Myślę, że mogę Wam już się pochwalić takimi naprawdę realnymi efektami, dlatego że najfajniejszym takim efektem, który widzę, bo ja naprawdę bardzo mm, panicznie reagowa- reagowałam, kiedy ktoś inny prowadzi samochód i na sposób prowadzenia samochodu. Po prostu czułam wewnętrzną niezgodę na różne manewry, na prędkość, na to, na tamto. A się okazuje, że właściwie już y, od jakiegoś czasu kompletnie mnie to przestało ruszać. I e, no, no nie wiem, jakby po prostu ktoś wy, wymazał to po prostu y, gumeczką, myszką z mojego umysłu. Nie ma tego, nie zwracam na to uwagi, jadę, patrzę spokojnie i nie komentuję. Tak samo też, y, no bo wiadomo, naj, najbardziej możemy to zauważyć na rzeczach codziennych i właśnie w kwestiach spraw takich codziennych, kiedy na przykład denerwuje nas, że ktoś, nie wiem, nie wstawił talerzyka do zmywarki, albo że znowu jakieś paprochy się gdzieś kręcą, kobiety tak mają, e, dlatego że nasze matki tak miały. E, więc e, przestało mnie to kompletnie e, irytować i wyprowadzać z równowagi. Uważam, że to jest świetny przykład, bardzo prosty, ale bardzo obraz- obrazowy, który daje, pokazuje, jak fajnie właśnie e, można poprzez e, przesłuchiwanie swojego własnego głosu, repro, reprogramming, przeprogramowywanie siebie samego e, w czasie snu można właśnie przeprowadzić. Także myślcie pozytywnie, jak najbardziej, bo to wpływa na wasze dobre samopoczucie, ale też zastanówcie się, co chcecie zrobić z tymi głębszymi warstwami, jak chcecie się za nie zabrać. Jeżeli potrzebujecie w tym jakiejś pomocy, to oczywiście odzywajcie się. A ja już e, niedługo wybieram się do profesjonalnego studia, gdzie będę tworzyła też takie materiały do tego przeprogramowywania, bo widzę, że to działa wspaniale. Na dzisiaj bardzo dziękuję, życzę Wam bardzo dobrych e, dni e, słonecznych, pięknych, nie będą takie, jakie mają być i wszystkiego, wszystkiego dobrego. Napiszcie oczywiście zawsze koniecznie o swoich doświadczeniach, jak Wam idzie, czy macie takie doświadczenia z przeprogramowywaniem i dzielcie się tym koniecznie. Do zobaczenia.